Osoby, które budują silniki Stirlinga, używają jako źródło ciepła świeczek, tak zwanych podgrzewaczy, a chciałyby mieć źródło ciepła o większej mocy, mogą sobie zbudować palnik spirytusowy z puszki o pojemności 70 gramów. Bardzo dobrze do tego nadaje się puszka przecieru pomidorowego. Puszka jest z blachy stalowej, a więc daje się lutować. Tą puszkę musimy odwrócić wieczkiem do dołu. Następnie wyznaczamy środek i takim szpikulcem albo wiertarką robimy otworek. To jest jeden otwór i drugi otworek gdzieś z brzegu o średnicy 1 do 1,5 mm. Będzie to otworek do napełniania palnika paliwem, jakim jest właśnie alkohol. Ja używam bioetanolu, który jest tani. Osoby, które używają szpikulca, powinny ten otworek powiększyć do średnicy rurki, jaką posiadają, do średnicy rurki, która będzie prowadziła knot. U mnie jest to 5 mm. Taka rureczka mosiężna po antenie, z anteny teleskopowej. No, skoro zrobiliśmy otworki, musimy teraz pozbyć się zawartości tej puszki. A więc musimy wyssać cały przecier ze środka. Użyjemy do tego takiej strzykawki, którą można kupić w aptece. Strzykawka 100 ml, kosztuje około 5 zł. Zaopatrujemy się też w taki wężyk, który kupimy w sklepie z artykułami samochodowymi, motoryzacyjnymi. I za pomocą tej strzykawki wyciągamy zawartość puszki. W związku z tym, że ta zawartość jest dosyć gęsta, to musimy co jakiś czas ubijać ten przecier, żeby nam spadał na dno. No, tą czynność trzeba będzie powtarzać ponad 10 razy, 15 gdzieś tak około. Jak wybierzemy całą zawartość przecieru, to musimy sobie przygotować, no może gdzieś tak 1,5 litra wody, może 2 litry ciepłej wody. Możemy dodać do tej wody jakiegoś płynu do naczyń i tą samą strzykawką będziemy wprowadzać do środka wodę, no pod ciśnieniem, ile mamy siły, żeby po prostu wymyć resztki tego przecieru ze środka do momentu, kiedy aż woda poleci bez zabarwienia, aż poleci czysta woda.
Puszkę w miarę osuszamy. Następnie bierzemy rurkę, która ma służyć jako prowadnica naszego knota i przycinamy na odpowiednią długość. Rurka powinna dotykać samego dna puszki i wystawać troszeczkę ponad. To jest chyba gdzieś około 7 mm, 5, 7 mm. Dno tej rurki powinno być, ta część, ta końcówka rurki, która dotyka denka puszki, powinna mieć takie wcięcie, które będzie ułatwiać nasączanie knota alkoholem. Będzie to dokładnie pokazane na rysunku, który specjalnie pod tym kątem zrobię. Rurkę przylutowujemy do puszki. Denko, czyli wieczko, jest oczywiście nietknięte. Zaletą takiego palnika jest to, że on jest ze stali, z blachy stalowej, a stal jest gorszym przewodnikiem ciepła od miedzi na przykład. Niektóre palniki robione z miedzi właśnie mają tą wadę, że się grzeją, a tą puszeczkę można nawet złapać palcami po półgodzinnym podgrzewaniu. Tak wygląda knot wyjęty. Knot jak zakładamy, powinniśmy go skręcać, wtedy nam będzie wchodził elegancko, bardziej płynnie do środka. Jedną ręką tego nie zrobię. Wlewamy bioetanol. Takie dwie strzykawki. Jakby kto pytał, to strzykawka ma pojemność 10 ml. Tak się pali.
Jak widzimy, płomyk elegancko układa się w postaci stożka odwróconego. Pięknie przylega do denka puszki. Myślę, że będzie w przyszłym silniku spełniał swoją rolę. Moc silnika wzrośnie, bo chcę wytwarzać w następnym silniku prąd elektryczny, oczywiście o niskim napięciu, gdzieś około 2 V, żeby po prostu zasilić LEDy. No to byłoby na tyle.